Radio Tok F M. Pierwsze radio informacyjne.
Ja sobie tutaj patrzę na te mm, punkty, które pan wypisał w swoim programie. No w zasadzie wszystkie, wszystkie są piękne. Jak to zwykle w kampaniach hasła kandydatów są piękne. Jak czytałem o tym, co państwo wszyscy proponują, to żeby było, nie było korku, żeby była większa drożność ulic, to pan wczoraj o tym mówił. Obwodnica oczywiście tak, szpital oczywiście tak. Wszyscy mówicie to samo. To czym się pan chce odróżnić?
Pan pozwoli, pan pozwoli, że wyciągnę teraz niewielki portfelik i przy karcie kredytowej noszę e, siedem obietnic Hanny Gronkiewicz-Waltz przed poprzednią.
To pan ma już to przy karcie kredytowej to pewno codziennie, parę razy dziennie pan musi czytać.
Tak, tak. Nie, no ja to, ja to już znam na pamięć. Na pamięć znam te proste liczby i tę mapę, którą pani prezydent przedstawiła jako mapę na dwie kadencje, ale już w pierwszej kadencji się okazało, że z trzech mostów, które obiecała, którą mam na tym niewielkiej ściągawce, nie udało się zakończyć nawet jednego i że linia metra, moment, proszę nie przerwać, i że linia metra, która około dwa tysiące dziewiątego roku e, będzie łączyć Bemowo z Targówkiem i Gocławkiem, wygląda na to, że nie będzie gotowa zgodnie z zapowiedziami pani prezydent nawet na Euro dwa tysiące dwanaście.
Ale ona mówiła, sam pan powiedział.
Proszę pana, właściwie jest jedno słowo, które łączy, e, łączy wszystkie punkty mojego programu. To jest inny zegarek. Ja mam inny zegarek niż pani Hanna Gronkiewicz.
Szybszy?
Nie, ja mam zegarek, który pokazuje obiektywny czas w minutach, godzinach. Jest też datownik. I w związku z tym ja wiem, że jeżeli coś obiecuje się i publikuje się mapę Warszawy moich marzeń, to chodzi o to, żeby to nie były tylko marzenia. Żeby to były rzeczy, które dzieją się w poszczególnych tygodniach, miesiącach i nie tylko w tych ostatnich tygodniach przed dwudziestym pierwszym listopada, kiedy będą wybory, które pani Hanna Gronkiewicz-Waltz traktuje jak niegdyś dwudziestego drugiego lipca. Jak najszybciej próbuje oddać jakieś obiekty i mówi, ciąg dalszy nastąpi. Tak, nastąpi. Spotkamy się dzisiaj na Emilii Plater, gdzie pokryto brukiem ulicę, na którą, pod którą miał się znajdować wielopoziomowy parking publiczny. Jeden z kilkunastu, który obiecała, a nie zrobiła żadnego w tej kadencji. To jest właśnie inny zegarek. Ja rozumiem, ile trwa cykl budowlany, ile powinny trwać decyzje administracyjne, które pozwalają zrealizować pewne zadania.
No tak, ale jeśli pan sam przyznaje, że pani prezydent Gronkiewicz-Waltz e, mówiła o planie na dwie kadencje, to jest w połowie tej drogi, jeśli byłaby e, wybrana na drugą. W związku z tym te rzeczy, które w tych planach były, e, są w budowie, bo w budowie jest most, w budowie e, powolutku, ale jednak jest druga linia metra i tak dalej, i tak dalej.
Proszę pana, odpowiedź jest, przepraszam, ale bardzo prosta. Jeżeli poruszamy się po pewnej krzywej, która wznosi się za wolno, to ona nagle nie, nie, nie poszybuje w górę. Jeżeli mamy plan na pierwszą i drugą kadencję, to ja na to odpowiem już w połowie kadencji. Pewne rzeczy trzeba zrobić.